No dobra widzowie, dzisiaj składamy silnik. Nadszedł ten moment, w którym trzeba, słuchajcie, złożyć silnik tych oto części tutaj. Ale słuchajcie, pierw pójdziemy się napić, pójdziemy coś zjeść i co? I, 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 i będziemy, słuchajcie, działać. O, napiję się. E, Janusz! Co ty robisz u mnie w domu? Zostaw mi, co mi mleko wypijasz?
Jaki Janu?
Gościu, co ty mi mleko wypijasz? Z gulwąsa pierw.
Jest, jestem diabeł z Guadalumpy. Kiabeł.
To, a co, co, co? Czy zjadłeś mi wszystko? <laughs> Czy mi wszystko zjadłeś?
Jak? Tylko trochę.
Stary, czy ty mi właśnie wszystko zjadłeś w tym momencie? Ty mi, mia...
Człowieku, ty miałeś tylko kromkę chleba tu rzuconą.
Gościu... Te, ty, ty miałeś, miałeś udawać, że zjesz, a nie, że mi wszystko <laughs> zjadłeś, my stary umrzemy z głodu. Co, co ty?
Ale to ty miałeś kromkę chleba tylko rzuconą i to, i to z dżemem.
Ja... Ja, ja... Ja, ja, nie, <laughs> ja nie wiem, gdzie tu jest sklep, stary, my z głodu poumieramy. Dlaczego to zrobiłeś?
Mówiłeś, żebym się rozgościł.
Kurde, złodziej, no on mi się włamał, słuchajcie, włamał i wypił, wypił moje mleko, ja go nie znam. Ja nic mu nie, nie, nie mówiłem, że ma się rozgościć.
E! Gościu!
Co jest, gościu?
Ale orężadę masz.
Pod F-ką kliknij. Ale zostaw skrzynkę, bo pobijesz, gościu, ty. Yy, dobra, tego, gościu, ale znasz się na tym? Znasz się na składaniu silników, czy nie? Znasz się, czy się nie znasz?
Ej.
Chodź, chodź, pokażę ci, chodź, chodź. No dobra, weźmiemy tam, chodź, dawaj. Muza będzie w garażu, a ja ci pokażę w międzyczasie, ho, ho. Dobra, i pa, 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 widzisz te części tutaj? Z tego musimy złożyć silnik. Nie, nie z tej rury na dole, tego tu, o. No i słuchajcie, jeszcze się tak wtrącę, żeby wam podziękować za odbiór poprzedniego odcinka. Napisaliście dużo komentarzy, dużo tipów, za co wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że aktywność się utrzyma i będziecie mi pomagać tymi tipami, bo są one przydatne na pewno. No i co, słuchajcie, miłego oglądania. I jeszcze pozdrowionka dla Kacpra i Domina. Dobra, ale widzowie mi powiedzieli ogólnie, że tutaj, patrz, chodź, gdzieś za domem może się pojawić nie...
Ja pierdzielę.
Niebie, niebieski van, nie? I jak nam ten wujek powie, to możemy sobie tego vana wziąć. Dobra, no i no tak, no z tego musimy złożyć silnik i patrz, tu od tego zaczniemy. Mamy blok silnika, nie? Dajemy tu blok silnika i resztą się zajmij i ty, bo ja dalej nie umiem. No, a tu jeszcze mamy klucze.
Ej.
Zobacz, otwierasz, masz klucze, pyk i sobie możesz wybrać.
Ja mam pomysł.
Na przykład, o, wziąć klucz i przykręcać, nie?
Mam.
No, to kliknij sobie dwój... Nie, no zostaw, no nie rób tego drugi raz.
Ty.
No i gdzie to jest?
Gdzie ona jest?
Przesiałeś nam bardzo ważną rzecz w tym momencie, wiesz o tym.
Nie mamy skrzynkę! Ale może na dachu.
Jest na dachu, na sto... Jest na dachu! Czekaj. Wejdę tam? Kurde, misja ratunkowa skrzynki. My mieliśmy silnik składać.
Czekaj, parkour.
Nie, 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 pa, pa, pa.
Ja zrobię parkour. Kameruj, kameruj! Ja, ja patrz, ja, ja jestem dobry, pa, parkour.
Ale...
Ja, ja, ja robiłem parkour kiedyś, jak ziemniaki zbierałem.
Ale traktor mamy.
Jak się biega?
Shift?
Shiftem, ale to, to wiesz, my jesteśmy Januszami, my nie mamy jakiegoś nie wiadomo jakiego. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Naprawdę, gościu? <laughs>
Ja nie mogę! Potknąłem się o dachówkę!
Dobra, już nie rzucaj tego na dach, okej? Chodź, chodź, bo ja, ja tutaj już z tego, z pragnienia, z głodu się ten, yy, no i to nie fajne jest. A ja nie wiem, gdzie jest sklep tak w ogóle, wiesz, że będziemy mieli przerąbane, nie? Dobra, ale ty, bo ty nie rozumiesz jednej rzeczy w tym momencie, słuchaj. Ja do ciebie próbuję przemówić, stary. <laughs> Rozumiesz czy nie rozumiesz? Bo, bo, bo my, um, um, my umrzemy, stary, a jak umrzemy, to ja nie wiem, czy się save cały nie zepsuje.
Chciałem... Piwo.
Ja nie wiem, jak to tu na, na online działa.
Ej, właśnie, bo mi, bo mi się pić chce.
No a słuchaj, no my nie wiemy, gdzie jest sklep, a ja mi się je jeść chce i pić chce, a my musimy silnik złożyć.
Ale mamy orężadę. Ja jestem najedzony.
No ty tak, ja nie.
Ej, daj mi jedną.
No to tutaj mamy zgrzewkę, bierzemy do garażu, tu robimy, a nie. No, a jedzenia nie mam, żeś wszystko kurde zjadł. Włamał mi się do chaty i, i zjadł.
Ta, tam było tylko, tam była tylko sz-, sz-, kanapka z szynką i dżemem.
No i to była moja kanapka z szynką i dżemem, teraz jestem głodny. Telefon, ktoś dzwoni.
Ty biegniesz jak połamany.
Sam jesteś złamany. Dobra, odbieram. Halo?
Ła, naciągacze z kamery.
Ale oszukany.
Dobra, próbujemy składać ten silnik w końcu.
Dobra, no to czekaj, ja nam zapalę światło. Zamknę, żeby tu nikt nie podglądał. Bo jeszcze się podglądam, będą wiedzieć, jak naprawiać silniki. E, dobra, ja bym może zaczął od tłoków, co? O.
Tak, dawaj tłoki.
Tłoki, ale nie wiem jak na ten, jak je to zamontować niestety. W sensie powinno, powi-, powinien się pojawić taki yy, ptaszek jakby.
A, dobra, bo tu może iść, e, najpierw ten wał.
Wał? Jaki wał?
Tam leży wał.
O, no rzeczywiście, jest, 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 dobra. O! Jest, czekaj, teraz, teraz...
Dobra, mamy wał.
Czekaj, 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 bo to trzeba przykręcić, to trzeba przykręcić. Tylko, tylko, tylko którym kluczem?
No dobra, to szukamy tych.
Czekaj, bo nie wiem, którym kluczem.
Ale czekaj, bo tutaj jeszcze... O! Patrz, tu masz takie coś i to będzie trzeba przykręcić od dołu chyba.
Czekaj, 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 bo ja nie wiem, to, to, to się powinno przykręcić chyba, ale właśnie nie widzę tutaj...
Ale nie, jeszcze tym przykręcasz, zobacz.
Czym?
Takie obejmy masz tutaj, takie trzy.
A, tym.
No to takie małe.
No nie. Na pewno nie po tej stronie. Hmm.
A obróć ten silnik.
Właśnie może trzeba właśnie obrócić.
I teraz spróbuj tłoki na to zamontować.
Właśnie, dobra. Bierz też tłoki, też, też możesz montować, spokojnie.
O!
No i odpadło, ty.
O, o.
Nie. Znowu ktoś dzwoni.
Dobra, nie ma mnie w domu, pracujemy.
Nie, bo będzie dzwonić cały czas, idę zobaczyć. O!
Pomyłka, ty, no chłop się pomylił. Pomyłkę walnął, czaisz? Pomyłka to kurde jego życie.
Ale tu powinny być takie obejmy, że- obejmy, które by trzymały ten, ten wał w miejscu.
No to, no, no to, no to trzeba coś znaleźć, tylko które to będzie, jak myślisz?
Nie wiem, ja ślepy jestem, czy...
I to trzeba jakoś przymontować, no ale którym?
O, mówiłem, że to te łożyska są.
O, no wiedziałem, suń się, bo mam drugie. O, pyk, weź tam już kręć, kręć tam już. Ty Janusz, a ty musisz tak światło zasłaniać, cień rzucać?
Tobie świecisz czy mi?
No właśnie tak sobie świecisz chyba, bo to ciemno.
Chyba łysiną tą, co masz. Czekaj, no nie ruszaj mnie, jak tu kręcę.
Kurde.
Źle scentruję i się nie nada i będzie.
I teraz tłoki. O! O!
O.
Siadło.
Jest dobrze.
A dajmy to na dół może, ty. <laughs> Zamiast skakiwać na ten... No i mój nie pasuje. To co, trzeba w jakiejś kolejności to dać, czy co?
Nie umiesz tłoki dawać, daj, ja to będę dawał.
Zamontuj tłoka. Tak, w kolejności trzeba było, lol.
<clears throat>
Okej, dobra, no to teraz tak. Teraz y, dajemy to na stół. I tu jest takie coś, patrz.
Do góry nogami, do góry nogami musisz dać, bo trzeba przykręcić.
Czekaj, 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 bo tu jest, patrz. O, tu jest coś takiego.
A to jest dobra, to jest uszczelka, to jeszcze nie. Gdzie ty to dajesz?
Nie jeszcze?
A od dołu... Co tu odpadło?
No ja to odczepiłem. To nie dajemy uszczelki i nie zamykamy na górze?
O, ob-, obróć na razie. Na razie obróć, zobaczymy, czy tam nie, czy tam się przykręcało te, te chyba.
A no tak, ty. Weź odsłoń słońce, no.
Ej, co tu się stało tak ciemno?
No zasłaniasz, ty.
Jakby trzeba było dzień zrobić, bo...
Trzeba, trzeba iść spać. Kurde, Janusze całą noc, kurde, cały, cały dzień, cały dzień składali tego.
I tak dobra robota.
Złożyli, kurde, <laughs> trzy części zamontowali. Dobra, ale chyba, chyba wszystko przykręciłem. Chyba nic nie odpadnie. Mamy już tłoki przykręcone.
Dobra, idziemy zrobić dzień, bo...
Yy, no i dalej, idziemy ten. Gasimy tego. Możesz się napić jeszcze. Przed wyjściem.
Ej, co się tam błyska?
Gdzie się błyska? Czekaj, bo...
Widzisz?
Czekaj, muszę wyjść. Gdzie się błyska?
No tam w oddali tak.
A na czerwono?
Nie.
A jak?
Tak mruga. U F O. Jakby burza.
A no bo tu są pogody ogólnie.
Albo mi się tekstury zbugowały.
Dobra, gaszę.
Eee!
Cholera, jak ciemno. Ty weź, otwórz drzwi może. Ty, czekaj.
Ja nie wiem, gdzie są drzwi!
Cholera.
Panie! Co pan?
Czekaj, pró pró próbuję światło znaleźć. Dobra, znajdźmy w domu światło.
Gdzie jestem?
<laughs> Właśnie nie wiem, też się zgubiłem. O, mam światło, dobra. <laughs> Jest tu, gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Ty, gdzie ty polazłeś? Ty wróć tu przed chatę. Idź do światła, o.
O.
Dobrze. Czekaj, bo teraz trzeba w domu znaleźć światło. Poczekaj, bo jak tu ciemno jest.
Z-, zamykaj. O, o, o.
Czekaj, bo trze- trzeba światło znaleźć. O! Znalazłem światło w pokoju.
O, a tu jest włącznik taki, o, o, dobra, można zamykać. Czekaj, idę zamknąć garaż. Szkoda prądu. Dobra, yy, czekaj, ja mogę chyba spać. O, <laughs> poszedłem w klimę.
To ja mam stać? What the f***, ty latasz w powietrzu?
<laughs> Jest dzień? Ty, y, ja, ja, kurde, no naprawdę zjadłeś każdą kanapkę? Nie zostawiłeś nic? Kurde, no, no nie, niedobrze, no. Niedobrze. O, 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 jak przestać sikać?
Ja mam plan. <laughs> Osikałeś spodnie, stary.
Sta- sikałem kawałek tego, yy, korytarza. Yy, pościeraj tam.
Ej, dawaj jedziemy do ten.
<laughs> Gdzie jedziemy? <laughs> Ty, bo nie mogę przestać sikać. O, już. Yy, gdzie jedziemy?
Może do, do sklepu.
Ale nie wiem, gdzie jest sklep, właśnie to jest problem. <laughs> Ty dziwnie sikasz, ty, ty, ty sikasz, czy ty jakiegoś kurde udajesz, nie wiem.
Ej, rzucam mną!
<laughs> Co ty robisz? Okej, ale musimy ogarnąć, gdzie jest nasza chata, bo ja nie, nie jesteśmy może gdzieś tu oznaczeni, czy coś?
Dobra, strzelaj.
Wy, weź to jakieś kurde fotowoltaika.
Dobra, tam to mi się wydaje, że to trzysta pięćdziesiąt jeden zero to jest my, to jesteśmy my. Czyli po, powinniśmy polecieć w...
Prawo?
Chyba tak. Pojedziemy w prawo.
Prawo. Dobra, wiesz jak jeździć, czy nie wiesz jak jeździć?
Ty jedź, ja jestem pasażerownik.
Czekaj, bo ty żeś... Weź ty, co ty...
No jestem na pasażer, pasażer.
<laughs> We, co ty odwalasz, ty weź wyjdź ze ściany, co? O, da, da, dawaj na, dawaj na pa, pasangera.
O Boże.
Ale weź mi nie zasłaniaj, co? Weź się do tyłu ten tam, o, dobra, git.
No jestem.
Czekaj, jak to się teraz robiło? A cześć, kurde, zapomniałem, weź kranik odkręć. O, siadaj. O, dobra. Jedziemy, jedziemy w lewo. No, czekaj, zaraz cię na dach dam. O. I gdzie jesteś? Jak nie żyjesz? Słuchajcie, widzowie, ten, wywaliło nam neta i tak czekaliśmy i sobie yy, wziąłem, tutaj siedział Łajmi, wziąłem sobie motor i go rzuciłem na dach. I, i, i jest na cmentarzu w mieście, więc muszę do niego dołączyć.
A jak się mogę ruszyć, bo stoję na cmentarzu i nie mogę nic zrobić.
A, a jakieś F kliknij, nie wiem, Enter na przykład.
Nie mogę nic zrobić, jestem duchem chyba. Jestem przywiązany do tego miejsca.
Nie no jak duchem ty, no to co ja muszę tam do ciebie pójść, odkliknąć coś czy coś? To dołącz jeszcze raz do gry. O, dobra, przebrałeś się idealnie do miasta, słuchaj.
Ej, pić mi się chce.
No tak, bo to ten save, ten tamten, nie?
W sensie tam jak save'a robiłem, to tam wczytało. Yy, dobra, teraz nie umieraj. <laughs> Jak coś, tu masz picie. I ja weźmiemy sobie, weźmiemy sobie traktor może, żeby zakupy było gdzie dać, co?
Przez ciebie. Ta, bierę.
Dobra. To ja już odpalam powoli. Ty, nie sikaj mi na... Nie, nie lej mi na zetorka! Nie, nie lej mi na zetorka!
Nie wiem jak przestać!
Ja, ja, schowaj parówę i przestaniesz. Nie lej mi na zetorka, no to się obróć chociaż. Gościu, nie lej mi na zetorka, powiedziałem. No i zgas mi, widzisz? Coś narobił?
Dobra, dobra.
Zalałeś.
Gdzie ja mam wsiąść? Jak mam wsiąść?
Otwórz sobie i spróbuj tu wejść jakoś. Mam nadzieję, że tak będziesz mógł jechać, że ci nic nie zrobię.
No spróbuj jechać. Nie, nie da.
A, no to, to chyba, żebyś motorynkę wziął, co? Dobra, słuchaj. Weź sobie może postaw tą motorynkę pierw. Do pionu. Gdzie ty jesteś?
Yy, fajnie, że mnie w podziemie wpakowałeś.
<laughs> Ej, ale gazujesz. Dobra, to tego.
Nie, bo wpadłem pod ziemię.
<laughs> Masz wyjść. <laughs>
Aha, jestem na cmentarzu. Daj, bo zgaśnie!
Dobra, dawaj w prawo jedziemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Może jechać przodem, ciśnij jak chcesz. Nóżkę złożyłeś? Złożyłeś. O cholera, jak ty, jak ty jedziesz szybko, ty ja się tak wlekę z tyłu. Kurde, że, że wujek nam tego wana nie dał, no. Szybciej by było.
Ale idę, jak szatan.
No żeś pojechał, stary, żeś mi odstawił. Ja tu maksymalnie trójką jadę. O, czekaj, zmieniłem na high coś. O, ale teraz pędzę. Ale pędzę, o chłopie, patrz to. <laughs> Pa, jadę, pa, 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 pa. Szybcy wściekli. Krzechu, kadetem teraz. Nie no, tak można jechać, dobra, teraz jest super. Nie no, dobra, na tym, na, na haju to się szybko jedzie. trzy plus high mam.
Na haju to ta.
No, mam, mam trzy plus high. Kurde, wyprawa do miasta, to jest przygoda. Zapamiętaj tę drogę, bo będziesz jeździł po... po piwo. Janusz, co ty robisz, Janusz? Janusz! Janusz, uspokój się! A jakieś budynki się zaczynają, to już dobrze jest. Ty! Po jaki wariat, po jaki wariat, pak pędzi!
Ło, prawie przyjechał.
O nie, a ty aż w drzewo wjechałem. Ścigaj go, ścigaj go!
No, no i dawaj.
Ścigaj! Dawaj go, Janusz, dawaj! Goń go! Będzie mandat. Ale jaki kurde bandyta, to niebezpiecznie tak jeździć, ty, to jak to tak?
Pogonił.
To pogonił. Co zrobiłeś? No nie gadaj, że utopiłeś nam tego, ty. A wyjedziesz? Janusz, co ty tam żaby łapiesz?
Nogi myję. Czekaj, bo nie mogę.
Czekaj, też idę. O, wyjął, wyjął. Jak woda ciepła? Kurde, zimna.
Trochę gazowana, ale może być.
A. To w gazowanej to nie, bo gazowana to źle na mnie działa. Źle, źle na skórę mi wpływa, to wiesz.
Ty, traktor ci ucieka.
Nie no, nie uciekaj, jest normalnie, pa. U! Co się stało?
Co?
Widziałeś to?
Widziałem, stary, ale traktor jeździ sam.
Nie no, nie jeździ, no.
No jeździ u mnie.
No nie, siedzę w nim.
O, teraz stoi w miejscu. Kurde, ale przygoda.
No stary, pierwszy raz... Nigdy nie miałem tak ciekawej y, y, przygody y, podczas, kurde, y, drogi do sklepu, nie?
Pół odcinka jadę do miasta.
Tak, no pół odcinku, kurde, hopie, mieliśmy silnik składać, się okaże, że silnik to my złożymy w kolejnym odcinku dopiero.
No bo ty głodujesz.
A ty nie głodujesz?
Nie.
A pragnieniujesz?
Ja mam hunger cały czas zero.
Jak zero? Nie masz na czerwono?
Nie.
Uważaj, tu! Bandyta!
Uuu!
Co za koleś, ty!
On nie patrzy, nie patrzy, nie?
No nie patrzy, nie patrzy bandyta, ty.
Prawko w chipsach.
No. O, pędzi, pędzi, kurde. Demon prędkości. Tunel aerodynamiczny. Korzysta.
Hmm. Ej!
Co?
Gdzie?
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Gdzie ja jestem?
Stary, przed chwilą byłeś za mną, o cholera. Nie no, <laughs> jak ty to robisz, stary, że ty jedziesz za mną i cię nagle nie ma? Nie no, ale u mnie to...
To dobry tunel aerodynamiczny.
<laughs> Nie no, ale u mnie tam leżysz chyba. <laughs> Się twój, twój nick tam jest.
Stary, tą, tą motorynkę musisz zapakować do traktora jakoś.
Kurde, no nie wiem, czy, czy da radę. Ale nie wiem, gdzie ta motorynka jest.
No, ma, a masz mój nick?
Mam.
No to jedź w to miejsce.
No właśnie cofam. Ja, miałeś tylko <laughs> jedno zadanie, jechać po prostu.
No nie, no wciągnął mi wir turbulencyjny.
No ale siedzisz u mnie, siedzisz u mnie na motorze.
No tam, może i siedzę, ale nie żyję. Ty, mogę skręcać kierownicą.
No tak, no bo siedzisz u mnie na motorze i żyjesz. O, jedziesz.
<laughs> Mam napisane, że umarłem przez Enter, żeby się respawnić.
A, ale jeździsz u mnie <laughs> normalnie. A widzisz czy nie?
No.
No to jedziemy dalej, nie było tematu. Dobra, czekaj, tu jest jakaś droga w prawo. Zjedziemy sobie w prawo teraz. O, coś tu jest! Mamy, patrz. Opie. Kurde, pa o, samochód. O, jest pan jakiś na bazarku.
O! Truskawki tu się zbiera chyba. Patrz, to są truskawki. Czy mali? Co to jest? Nie, kliknąłem Enter!
O nie! Ale, ale jesteś tu. Siedzisz na motorze. No ja gdzieś dojechałem, ale nie wiem, co to za miejsce w ogóle. Do, dobra, czyli, a ja mogę cię może do tego? Do traktora wpakować?
Nie no, ty stary, <laughs> przygwoździłeś, przygwoździłeś naszą motorynkę do jednego miejsca, ty. Dobra widzowie, postanowiliśmy, że y, pójdziemy inną y, drogą, popłyniemy sobie łódką. Łajmi już tu biegnie.
Andrzeju!
Dawaj Johnny, dawaj, chodź.
Nie, mogę, mogę się wody ze, wody ze stawu napić?
A nie wiem, y, możesz spróbować, ale ja nie tego, nie, nie odpowiadam za twoje przygody toaletowe. Ty chcesz płynąć, czy ja mam płynąć?
Nie, nie, ja będę siedział.
No to sio- siadaj. O!
Na koniec świata jeszcze dalej.
Dobra, działa, działa.
Rob- Robisz zimny łokieć, jakbyś leciał jakimś, nie wiem, y, maluchem bokiem.
<laughs> Ty, pa, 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 tam, pa, pa na lewo, pa, pa, pa. Dawaj ich, dawaj ich. Robimy ten, y, napad, piraci.
Co to jest? Ty, powinna być teraz muzyka z Piratów Kara z Karaibów.
<laughs> Tak, tak. Dobra. Miasto powinno być gdzieś w tę stronę.
A, płynie, płynie.
Za nami?
Nie, tam.
A, to, to, to tam, to, to.
Wyspa!
Ty, a co tam? Idziemy zobaczyć? To jest na wyspie?
Dawaj, tu mogą być ten, skarby.
Dawaj, dawaj, zobaczymy. Okej. Okay.
Zgliczowałem się.
To się odgliczuj. Usiądź sobie może. <laughs> O, dobra.
<laughs> O, odgliczył się. W realu też mi tak, też sobie tak możesz mówić.
<laughs> Ty, ej, tu się da wejść chyba. <gasps> Tu się da wejść. Patrz to. Ty, żarcie tu chyba jest. Co my tu? Fireworks. Te, te, te.
Ty. A tu?
F fajerwerki to są.
Rozpakuj to.
Patrz. <gasps>
Ty, aparat mam.
Aparat? Lol.
Patrz. Jak się robi zdjęcie?
Środkowy przycisk myszy. Pa, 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 stój, stój, stój. Uśmiech, uśmiech. Nie, czekaj, mam pomysł, robimy vloga, robimy vloga. Dawaj, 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 ho, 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 tu.
Widzisz to?
Musisz, musisz tego, musisz grać rolę Jasia, bo nagrywam kamerą.
Zaprezentuję Państwu mega super ultra y, piecyk o, y, napędzany węglem.
A to jest sauna, ty.
To jest pokój gamingowy.
<laughs> Dobra, słaby, słaby vloger jesteś, ho. Ty, ale to mo możemy...
Ej, to trzeba pamiętać, że to jest kubeł do bimbru.
Dobra, to zostawiamy ten aparat tutaj, te, te fajerwerki na razie? Czy... Dobra.
Tak, nie będziemy ich brać, bo to potem porozrzucałem po mapie i...
Dobra, no to płyniemy dalej. No tu jeszcze jest toj, toj.
E!
Chyba tyle. Co? Ty nie gadaj, że możesz rąbać.
O!
Przerąbał. Nie, nie mam pojęcia.
Dobra, mieliśmy jechać do miasta.
No właśnie, my się tu drzewem bawimy. I płyniemy po jedzenie, ty. Jak się czujesz na lądzie, Łajmi?
Ej, zrób mi zdjęcie z krową.
Ale nie mam aparatu.
No, taki jest.
A dziś się nauczymy o krowach. Dobra, ale pierw idziemy, słuchaj, idziemy na zakupy. Dawaj, bijamy, jak do siebie. Siemano. Cio, ci.
Ej, no nie lej się, bo nam kurde cenę podniesie.
O!
<laughs> Jak żeś, jak żeś gaci zawinął i uciekł.
Gdzie? <laughs>
Ej, patrz!
To y, au, automaty?
Jak to się gra?
A czekaj, daj mi spróbować.
Jak to się gra?
Nie mam pojęcia.
Ej, to ja zapłaciłem! To moje pieniądze!
A to musisz, czekaj, bo musisz stawkę wybrać, bo wpłaciłeś trzydzieści osiem, musisz jeszcze stawkę wybrać. Dobra, graj sobie tu, a ja tu popatrzę, co tu mają. Yy, sorry, kolej, że ci nasikałem, nie? Nie denerwuj się.
E, trzy żetoniki mam.
Co? Co zrobiłeś?
Co to daje?
A trzy żetoniki? To masz pięćdziesiąt, ty. pięćdziesiąt masz.
Nie, więcej mogę wyciągnąć. A co? <laughs> dwieście pięćdziesiąt wygrałem.
Ile zarobiłeś? Jaki, ale bandyta. Pizzę kupujemy, czy te kiełbachy kupujemy jak Polaki, co?
Bier, bier. To dawaj, no, bier kiełbachę.
Czekaj. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć myślisz starczy?
Nie no, więcej.
Dobra, kupiłem wszystkie kiełbachy, jakie miał. Yy, czekaj, jakieś picie kupujemy? Kupujemy, dobra. Kupiłem dwie skrzynki piwa jak coś, okej?
Ej, znowu wygrałem. <laughs>
Gościu, ja tu płacę, ty wygrywasz. Ogarnij się. Ty możesz... W to to możesz zagrać tutaj, patrz.
Dobra, przegrałem. Co?
Tu, tu możesz w to to zagrać.
O, no ja, z- a ile się tu liczb skreśla w ogóle?
A nie wiem. Cofamy. I niech nam tylko...
Nie mogę wsiąść.
Niech nam tylko nie wypadną te rzeczy. Bo one się tak już bujają trochę. Weź, weź złap chociaż te, te torby złap. No i tak, tak do góry podnieś, żeby tego, żeby...
Torby mam.
Yy, żeby nie haczyło łódkę. Ty, a ty to, to czym, czym... Ty! Wypadła nam jedna ta! Skrzynka piwa nam wypadła.
Yeah. <laughs> Ale mamy w domu dużo chyba jeszcze.
Tak, mamy jeszcze jedną tutaj, więc jest okej.
No jak ja brudny jestem, ty.
To ja już jest, ja już mam głód, pragnienie, stres na fulla.
I mu- Ja myślę, co te muchy tak latają, a to ode mnie.
<laughs> Oto moje zakupy masz. Sama kiełbacha tam jest. A ten same fajki kupił.
<laughs>
<laughs> Co za chłop. No ja ci mówię, stary, nie?
Trzymaj.
Ja ci mówię. Zośka normalnie to takie kurde odwaliła.
Ej, ale stres mi nie spada.
No bo musisz puścić. Stary, co ty masz za płuca, że ty się tak zaciągasz cały czas?
<laughs> Stary, ja cię aż zjadłem nawet cały, aż już pogryzłem.
<laughs>
<laughs> Tem.
Ty, bo my tam jeszcze zostawiliśmy skrzynkę i idę po tą skrzynkę.
Te.
Co to?
Babcia dzwoni.
Stary, aż tutaj słyszę.
Ba, ba, babcia, nie mam czasu, nie przyjadę dzisiaj. Nie. Nie. Aha.
Ja nawet nie wiem, gdzie ta babcia mieszka, ty. Lewitatuj.
Opętany jestem, egzorcyzm.
<laughs> Co za chłop. O, ktoś dzwoni.
Dobra, najważniejsze, odbierz to aktor.
Babcia, nie mam czasu.
Chyba. Dobra, weź-
Czekaj, bo i ostatecznie i tak ja muszę iść spać.
ty, ty tak samo. <laughs> Ty jeszcze jesteś jakiś połamany.
O, ty noc się zrobiła. Najgorzej. Dobra, stary. Dzień udany. Ja uważam, że jest ok. Drzwi zamknięte. Dawaj sobie, siądziemy przed telewizorem. Ty, co to jest?
Nie wiem, jak się kanały. O, telegazeta. Ty nie znasz, bo ty gimbus jest. Taki internet. W telewizorze.
A, aha.
<laughs>
<laughs> No widzowie, tak. Yy, nie złożyliśmy silnika dzisiaj niestety. Yy, ale złożymy w kolejnym odcinku. Dzisiaj była wyprawa do sklepu. Dobrze nam poszło, mam nadzieję. I co? I widzimy się, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, trzymajcie się. Cześć, cześć.